Cześć, z tej strony Zivah i witam was w ostatnim już odcinku z gry The Sting Kariera Gangstera. Czeka na nas tym razem nasz ten ostatni, największy cel, czyli Cytadela Światła. To tutaj zaginął Sinclair. Teraz moja kolej, może uda mi się dotrzeć do tej piekielnej machiny. Cel? Wyłączyć osłonę zaciemniającą. Jak widzicie, mam już dwóch wspólników, Daisy nasza i Sinclair? Kiwie. Zastanawiam się, co wziąć. Na pewno z tego, co pamiętam, zawsze brałam tu lutownicę, bo wszystko tutaj mniej więcej rozbrajam lutownicą, ale mało jest tu takich wejść typowo lutacyjnych. <laughs> Więcej jest przełączników. Nie wiem, czy klucz nie jest mi potrzebny. A pamiętacie może, czy karta? Czy ta karta przypadkiem nie była do willi? Nie, w willi ją wykradliśmy. Możemy spróbować ją wziąć. W sumie wytrych też wezmę. Pewnie nie będzie potrzebne, ale lepiej mieć niż nie mieć. <laughs> Biorę naszą ciężarówkę. Swoją drogą mamy 42 tysiaki, a jeździmy polonozem. Taka bieda trochę, nie? I zaczynamy naszą akcję. Jesteście podekscytowani? Zaczynamy od zlutowania drzwi. Tak, zlutowania. Ale zapieprza mi ta lutownica. Teraz... A, widział mnie, widział mnie. I widział mnie. A teraz? A i teraz też mnie widział. Trochę dupa. Ciekawe, czy mnie teraz widzi. Czytałam ostatnio, że jak jestem jakby poza budynkiem, to mnie nie widzi. Tu zaznaczam sobie. I. A teraz on mnie tu zobaczy. Widzi mnie jeszcze? Widzi mnie już? Nie, jeszcze nie. A jak się tu schowam? Zobaczy mnie? Ciekawe. Zobaczy. Zobaczy. Ale mają brzydkie ryje. No patrzcie na to. Wow! Crazy Frog na sterydach. No te okularki jak z tego, wiecie. Tun, tun, tu, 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 tu. Bang, bang. No nic, to wyjdę w takim razie. Przeczekamy to, najgorsze. Co to za lasery tu były? Ponieważ nasza Daisy jest od tej strony. Idzie od strony szklarni, z tego co widzicie. I Matt nam chyba coś tu wyłączył. Jak nie tu, to gdzieś tam. <laughs> Idźmy sobie od początku nią. Tu nie mam nic. Tu nie mam nic. Matt tu dopiero otwiera. A my przechodzimy do niebieskiej, nie wiem, laseru niebieskiego. Czekamy, aż zgaśnie. Tak. I przechodzimy dalej. Bardzo dużo tu jest takich pierdółek, widzicie, tu jest jakaś wajcha do czegoś tam, nawet chyba do trzech rzeczy. Czy jakby jedno zamyka, dwa otwiera, tak? <gasps> Nic nie dałam Daisy. O gosh. O gosh, ale spieprzyłam. Tak więc jestem już na miejscu. Edytowałam sobie po prostu i dołożyłam jej dwie rzeczy. Tak jak, no tak jak planowałam, tak? Otwieramy to też lutownicą. I ze swoją drogą, w międzyczasie sprawdziłam, czy w ogóle patrzcie, jaki spadł w dół. Tu nic nie ma. Jest pusto. Nie no, bardzo bezpieczne to wszystko. Ale sprawdziłam, czy faktycznie nas nie widzi ten zbój, tak? Czy jak mamy drzwi otwarte i jesteśmy w innym pomieszczeniu, czy nas nie widzi? I faktycznie nas nie widzi. W ogóle wow! Byłam pewna, że z daleka. Chyba że to jest na, wiecie, otwartym terenie nas... Jak mamy otwarty teren, to nas widzi z daleka. A na przykład jak to otworzę, to to może być otwarte. I oni mnie nie widzą. Dla mnie to jest wow. <laughs> Serio, bo... O, i on mnie tu teraz nie widzi. Gdzie ja zawsze tak się cykam. W ogóle najlepsze. Ten koleś, co teraz wyjdzie, nas też nie widzi. Ten, bo jesteśmy poza drzwiami. Czajcie? Teraz otwieram tu i idę... O, teraz mnie widział. Teraz już byłam w tym samym pomieszczeniu.
Więc najbezpieczniej będzie pójść... Czekajcie, czy on mnie tu nie złapał swoim światełkiem? Nie. Nie złapał mnie. Więc o ile nic się nie zbaguje, powinno być miodzik. Chyba zamknięte. No co ty nie powiesz, Sherlocku? Czekamy, aż nasz stworek sobie przejdzie. W ogóle z tego co pamiętam, tu jest bardzo ciekawa kombinacja tych przełączników. W jednym momencie muszą dwie osoby naraz wcisnąć, a w kolejnym momencie muszą trzy osoby naraz wcisnąć. Więc wiecie, wchodzimy na wyższy level. Czy tu... Aha, wiem co tu trzeba zrobić. Przeczekamy, co nam szkodzi. Jak on tu przejdzie, my musimy tak myk, włączyć przełącznik. No, włączyć przełącznik, tak. I wtedy nasza Daisy będzie mogła przejść. Tak. I nią, nawet nie wiem gdzie ja teraz... Tu jest jakaś dźwignia. Ludzie. Tu jest jakaś dźwignia. Coś włączyłam. Tu są jakieś korytarze z laserkiem. Wszystko wygląda tak samo, jak dla mnie. Tu mam coś wyłączone. Nie wiem, czy to Daisy wyłączyła, czy to ja wyłączyłam. Tutaj są jakieś przełączniki. Mogę od razu je kliknąć i on od razu mi przybiegnie. Taki dobry Macik. Nie potrafię rozpoznać, które te rzeczy są na stałe niwelowane, te lasery, a które są tylko jakby czasowe. O, jestem tu samo. Idź, Daisy. Idziemy w takim razie do Mata. Ja pierdzielę. Ale to sterowanie jest tragiczne. Ale jakoś dałam sobie rady. Cześć, Matt. Znowu się spotykamy. I teraz tak. O, tu z tego co pamiętam, tu już jest podwójny alarm. I to nie jest tak, że są dwie osobne, tak jak było w muzeum. W którymś tym było tak, że były dwa lasery obok siebie. Nie. Tu po prostu trzeba sobie sprawdzić, który. Ten jest od tego. Tu jest po prostu tak, że jeden się nakłada na drugi. Czyli zaraz zobaczycie. Jak Matt wyłączy i od razu przechodzimy na Daisy. I Daisy też wyłącza. Jest jaśnie, widzicie, jest taki blady teraz.
O. I teraz mogłam przejść. O, i teraz jest chwilę blade i potem taki mocniejszy. Takie kurde dali udziwnienia. Daisy już nam tam zostaje. Tu jesteśmy... Co tu jest? Ministry of Light. Ministerstwo Światła. I tak, wejdź tam. W ogóle <laughs> popatrzcie, jaka rzecz. Ten Sinclair, nie wiem, w dupie to mam. Jest więziony, tak? No nie wiem, no, ktoś go uwięził. Jakiś doktorek tu stoi, w ogóle nie mam pojęcia, kto to jest, z krzywą twarzą. I, co jest najlepsze, te drzwi są otwarte. No i pieprzyć logikę, nie? Po co zamykać, no to jest takie pro wychowanie, tak? Nie będziemy zamykać więźnia, po co? Czyli tak, nią. Teraz nim. Tylko wiecie co? To musi być po prostu wszystko w idealnym momencie. Bo to trwa dosłownie, widzicie, udało się. Teraz, co tu jest? Tam pisze u góry work. Ja tam widzę wine. <laughs> Od wina. <laughs> Ale tam chyba miał być work, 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 more work. I did it. I did it. I co to jest? New York way? Czy my way? My way. Co za kurde teksty. To jest to samo, odbity. Po prostu. Wszędzie work. Tak, i naszym zadaniem jest to uruchomienie. Urządzenie wyłączone. Zrobiliśmy co w naszej mocy. Nie mam pojęcia, co się stanie dalej. Nie ma sensu planować dalej. To oznacza tyle, że zostajemy w tym miejscu i zapisujemy tu grę. Zapisujemy jako... Na hostelu zapiszemy jako Cytadela Światła. I co? Sprawdzamy, czy nam się udało. Taksówka jedzie, a jak jej szukałam, to jej nigdy nie było. Widzicie? On mnie przedtem tu widział. O. W ogóle dla mnie szok. Ale brzydale, masakra. Chyba wszystko idzie po naszej myśli.
Nic się nie zbugowało, jak na razie. Co to za doktorek, powiedzcie mi. Ani słowa o nim nie było. Koniec?
Chodźcie, musimy stąd wiać.
Ale jak?
Znam drogę, ale najpierw mam pytanie. Kto chciałby utrzymywać całe miasto w ciemności?
Cóż, odpowiedź jest dość prosta. Jedyna gałąź przemysłu, która skorzysta na ciemnościach, to producenci żarówek. Ale zapewniam was, że nie ruszę się stąd, zanim to szaleństwo się nie skończy.
Nie wiem, co to za doktorek.
Odliczanie rozpoczęte. 5 minut do ostatecznego rozstrojenia generatorów. Zaleca się zachowanie bezpiecznej odległości.
Wszystko wybuchnie na koniec?
Wkrótce energia z generatorów zostanie uwolniona.
To znaczy?
Cały budynek zostanie zniszczony falą wybuchu.
Tak, normalne.
O nie! Zaczęło się wcześniej niż myślałem. Musimy stąd uciekać! Natychmiast!
Dookoła nas rozpętało się prawdziwe piekło.
Kabum! Jacy szczęśliwi. Ale powiem wam, serio? Że wolałabym, żeby to producent żarówek, który był na przykład właścicielem, nie wiem, sklepu spożywczego albo stacji benzynowej, żeby to było takie, wiecie, połączone ze sobą. <gasps> Nasz świat odżył. Pięknie, ale brakuje też tu kadrów z filmu, z gry oświetlonych. <laughs> Ale to już się czepiam. Tu, tu. <laughs> Więc tak, skończyliśmy The Stinga. Dla mnie kapitalna gra z wieloma bugami i jakimiś problemami z chodzeniem, ale sam pomysł jak dla mnie jest kapitalny. Bardzo lubię takie gry. W bardzo podobnym klimacie jak Ghostmaster, tylko w Ghostmaster, nie wiem czy graliście, straszy się po prostu duchami. A ja co, nie będę wam dłużej zajmowała dnia, poranka, wieczora, nie wiem kiedy to wstawię, więc życzę wam miłego dnia, wieczora, poranka <laughs> i do usłyszenia. Pa!